Cześć, tu oTAGowani po raz drugi z rzędu, prosto po meczu, prosto spod stadionu i też drugi raz z rzędu w niepełnym składzie, bo Tomka Niko nie mogło dzisiaj być, ale jest Krzysiek Paciorek i Łukasz Jesionowski.
Dzień dobry.
Zapraszamy na nowy odcinek. No, chyba mało kto się spodziewał, że w niedzielne, wczesne popołudnie będziemy oglądać w Gdyni tak wesoły mecz. 16 minut i 3 gole, 45 minut i 4 gole, no ale niestety tak się skończyło. No i właśnie to jest ta zła informacja dzisiejszego dnia, że mimo tego, że Arka stworzyła sobie dzisiaj bardzo dużo sytuacji bramkowych, no to te 4 gole podzielono na pół, no i wciąż jesteśmy bez zwycięstwa już od 3 meczów i kończymy tylko z jednym punktem. I to jest największe rozczarowanie po dzisiejszym spotkaniu.
Radosny futbol w Gdyni. Ja się świetnie bawiłem. Niedzielna rozrywka idealna. Dużo bramek, dużo sytuacji, dużo spalonych. Jeśli mam być szczery, to nawet nie jestem jakoś zły, rozczarowany, bo Arka nie rozpieszcza przed własną publicznością, więc można było się pewnej ciągłości spodziewać. Oczywiście już po tej pierwszej sytuacji, gdzie tam Karol nie trafił, zaraz był słupek, no to można było już sobie ostrzyć pazury na jakiś mecz ala może GKS Tychy. I wszystko wskazywało na to, bo bramka szybko padła. No ale potem Arka nie byłaby sobą, gdyby nie poderwała w zasadzie dwóch goli Stali. I mimo to byłem dobrej myśli, że po przerwie jednak strzelimy na 3-2, można 4-2, ale no niestety druga połowa była zdecydowanie gorsza w naszym wykonaniu i przez Stal prowadziła grę, miała bardzo niezłe, bardzo dobre sytuacje. No my to, co mieliśmy, to też przynajmniej dwie bramki powinny były wpaść. No dzisiaj wielkim pechowcem był Karol Czubak, spalone. Nie wiem, czy one rzeczywiście były, czy nie, bo to z trybuny trudno niektóre rzeczy uchwycić. No i tam w drugiej połowie miał ten fajny strzał, gdzie przyjął ładnie piłkę tyłem do bramki, obrócił się, zgubił obrońcę, no i strzelił znowu w bramkarza. Nie był to jego dzień, szkoda wielka. No ja nie wiem, co tu więcej powiedzieć, bo to był tak dziwny mecz. Dzida za linię obrony, bo Stal tak wysoko broniła, że prosiło się o to, ale cały mecz tak próbowaliśmy grać i nawet w tych momentach, kiedy nam widać było, że coś nie przynosi efektu, nawet nie było planu B, myślę. Środek pola dzisiaj generalnie marny, no, tym środkiem ani nie popresujesz za bardzo. Janusz w gol w odbiorze całkiem dobrze, ale też miał kilka takich prostych strat lub niecelnych podań. Za bardzo się wszystko opierało chyba o długą piłkę i jasne, pierwsza połowa można było tak pograć, w drugiej oddaliśmy Stali inicjatywę i co, no nie wiem, co powiedzieć przy takiej nieskuteczności, to już od czego to zależy, czy to jest, nie wiem, żyły wodne pod stadionem, niekorzystny biometr, zły dzień, pech, czy to rzeczywiście jest wina treningu, nie wiem, jestem tylko kibicem, ciężko mi tutaj szukać kwadratowych jaj. Jestem rozczarowany wynikiem, ale Z pozycji niedzielnego kibica świetnie się dzisiaj bawiłem, więc przynajmniej dobre widowisko było w całkiem ładną pogodę. Nie ma co się już tam nad tym za bardzo tutaj żalić i psuć sobie dnia.
To zakończymy.
Chyba tak, no.
Nie, ale wspomniałeś o tym rzeczywiście, bo Arka, oddajmy to jej, że dzisiaj stworzyła sobie dużo sytuacji. To nie był taki sam mecz jak w Niepołomicach, gdzie po prostu wyglądało to bardzo źle i nie było żadnej kreacji tak naprawdę. Męczyliśmy się potwornie i mecz z Chrobrym, gdzie strzeliliśmy 3 gole, ale dostaliśmy 4 w końcówce, czyli klasyka gdyńska w tym sezonie. To był zupełnie inny mecz. Był jakiś pomysł na niego już od pierwszych minut to właśnie sytuacja. Były de facto dwa gole właśnie Karola Czubaka, no ale odgwizdane, spalone i kilka innych sytuacji, więc to oddajmy rzeczywiście sobie, Arka dzisiaj tę sytuację stworzyła, no ale czy przegrywamy po golu w doliczonym czasie, czy nie gramy nic i przegrywamy w Niepołomicach, czy nawet gramy lepszy mecz, ale jesteśmy potwornie skuteczni, koniec końców gubimy punkty. No i ten jeden punkt w ostatnich 3 meczach to jest bardzo słaby dorobek. A teraz jedziemy, przypominam, do Chorzowa, do lidera.
Czyli tam po prostu wygramy <laughs> 2-0. Nie, też nie ma co bawić się w typowanie, bo ta liga jest tak zaskakująco przewidywalna, jeśli chodzi o to, że wszyscy gubią punkty. I no to jest jak, chyba dawno nie było takiego wyścigu ślimaków, bo Arka równie dobrze mogła być już samodzielnym liderem i pozwolić sobie nawet na jakieś ewentualne straty punktów, a równie dobrze mogłaby już gdzieś tam się pamiętać w okolicy 8. miejsca i mieć duży problem z zaskoczeniem do czołówki, ale no jeżeli drużyny z topu gubią punkty, to solidarnie raczej w ostatnich kolejkach i synchronicznie. Więc
Tak, tylko wydaje mi się, że można sobie pozwolić na taką jakąś jedną czy drugą wpadkę, ale jak się zrobi zaraz z tego seria negatywna, tym bardziej, że właśnie terminarz tak jak wygląda, jak wygląda, no to nagle może się okazać, że ta strata urośnie niebezpiecznie wysoko.
to już jest. Znaczy, no to już jest seria negatywna, bo mamy ostatnie 3 mecze, no dramat. 1 punkt, tak? 3 mecze. I 8 straconych bramek.
Mhm.
No to już wygląda kiepsko. Dobrze, myśmy strzeliliśmy 7, tak? W tych 3 meczach ostatnich? Czy
Nie, strzeliliśmy 5. Z Chrobrym 3 i dzisiaj 2, a w Puszczy 0.
5? No to mimo, że dużo bramek strzeliliśmy, to jeszcze więcej straciliśmy i to jest bardzo niepokojące, bo no, nasza obrona w zasadzie traci wszystko, co idzie groźnego w nasze pole karne. I dzisiaj też by tak było, tylko po prostu napastnicy Stali byli nieskuteczni, bo te sytuacje, przerwanie tych sytuacji bramkowych Stali to nie był wynik dobrych interwencji naszych obrońców, tylko najzwyczajniej w świecie też gorszego celownika przeciwników.
No właśnie, te 8 goli o czymś mówi i ta obrona przede wszystkim jak się oglądało mecz nie wyglądała zbyt solidnie. Te boki dzisiaj no, pozwalały na dużo. Czy myślisz, że doczekamy się w zimowym okienku jakichś w końcu solidnych wzmocnień, bo apelujemy o nie już od dosyć długiego czasu, a no, gra wygląda wciąż tak samo i prędzej czy później ta obrona się rozkracza i tracimy te bramki bardzo, bardzo łatwo.
Ja myślę, że nie tylko my jesteśmy świadomi tych braków kadrowych i trener, i na pewno właściciele klubu też.
Na pewno?
Myślę, że tak, tylko że po prostu To już może być kwestia, nie wiem, finansowa, może braku odpowiednich, już wiem, jakie by były złośliwych tutaj do powiedzenia, odpowiednich kandydatów na rynku. Gdzieś jedziemy? <laughs> Też no, ciągle nie wiemy, jaka będzie przyszłość trenera Tarasiewicza, bo no, umówmy się, punktowo i stylowo, no to grabi sobie coraz bardziej. Kibice już są jawnie niezadowoleni, jak jeszcze parę miesięcy temu, czy nawet kilka tygodni temu był gdzieś tam nawet ci tacy najbardziej krewcy kibice starali się gryźć w język, czy tam w palce przed klawiaturą i nie używali jakichś drastycznych sformułowań, no to teraz już można przeczytać, że niektórzy piszą trenerze preszkodnik itd. Itp., czyli te nastroje są już kiepskie. Więc jeżeli doszłoby do zmiany trenera, no to też zapewne pojawiłaby się kolejna nowa koncepcja, trener by też tam innych zawodników chciał, albo też może by postawił warunek, że przyjdę jeśli, ale no.
A czy ty uważasz, że Ryszard Tarasiewicz powinien stracić pracę po tym meczu?
Wiesz co, jak 2 tygodnie temu czy tydzień temu rozmawialiśmy na Twitterze na pokoju arkowym, to byłem zdania, że trener Tarasiewicz powinien za wszelką cenę zostać do końca tego sezonu, bo nawet nie ma nikogo na rynku, myślę, lepszego, ale po ostatnich meczach no nie ukrywam, że moje zdanie już nie jest tak radykalne i w obliczu dosyć długiej przerwy zimowej i tego, jakie ona daje pole manewru, nie wiem, czy to nie byłby odpowiedni ruch. Chyba no, tylko pod warunkiem, jeżeli, nie wiem, Dariusz Banasik byłby zainteresowany i trener tego pokroju, a Jan Urban. <laughs> Oczywiście teraz sobie fantazjuję trochę, ale jeżeli tu ma być zmiana dla zmiany tylko i wyłącznie, to nie wiem, czy jest sens, mimo wszystko.
No bo to są trochę typowe realia w ogóle dla polskiej piłki i też dla Gdyni, dla Arki, że właśnie zmiana dla zmiany, typu decydujemy się na zwolnienie trenera, a tak naprawdę dopiero wtedy zaczynają się poszukiwania. Przerabialiśmy to już kilka razy. Jeśli tak by miało być, to chyba rzeczywiście nie ma większego sensu.
No, nie wiem, co mogłoby to zmienić. No. Drużyna jest jaka jest. Ona jest średnio zbilansowana. No ławka rezerw, widzimy, dzisiaj Stal robi 5 zmian, wchodzi 5 świeżych zawodników i to byli zawodnicy, którzy dawali Stali tę przewagę. Oni nas później już fizycznie górowali nad nami, widać było.
Tak, chciałem to powiedzieć właśnie, że w końcówce wciąż graliśmy tę piłkę za linię obrony, piłowaliśmy to cały mecz, ale widać było, że w końcówce już coraz mniejsza liczba zawodników Arki się podłączała, już nie mieli sił. Karol Czubak, mam wrażenie, Omran Hajdary też.
Tak, no w ostatnich paru minutach właśnie jak już szła ta laga za linię, to widać było, że dwóch, trzech zawodników szło, a reszta już no, w tempie ślimaczy i mieli prawo jak najbardziej być zmęczeni. Ale no, gdybyśmy mieli Ja nie mówię, że 20 równorzędnych zawodników, ale gdyby ta ławka rzeczywiście naciskała albo no, dawała jakiś impuls i była taką no, prawdziwą rywalizacją, a nie teraz zmiany, jakie robimy w zasadzie sztuka dla sztuki. No, może ta zmiana, po zmianie Stępnia można było oczekiwać więcej, no bo wiemy, że on potrafi tego wiatru zrobić z przodu.
Tak o tym też pomyślałem. Pierwszy jakby wchodzi Mateusz Stępień, który do niedawna był w pierwszym składzie regularnie, ale mam wrażenie, że to też nie jest w najlepszej formie. Jak wszedł, to wydawało się, że da ten impuls, ale im dalej w mecz, tym gorzej było, zwłaszcza w defensywie.
Klasyczne zagranie, strata pod szesnastką przeciwnika i od razu faul. Nie? No to są rzeczy, które po prostu mi tak podnoszą ciśnienie. No to zabijanie gry. Tak samo no, wejście Żebrowskiego. Sztuka dla sztuki. No nic. I tak naprawdę nie mamy kim postraszyć z tej ławki. Ani młodzieżowcy, ani już ci bardziej doświadczeni zawodnicy no nie dadzą, nie wiem, zmieniając Adamczyka, Alemana, Hajdarego, no nie mamy od nich lepszych albo przynajmniej równorzędnych zawodników na ławce. Więc nie ma szans, nie ma czym straszyć.
No już mam wrażenie, że się powtarzamy któryś raz, no ale tak to wciąż wygląda, nic się po prostu nie zmienia.
Dlatego tak rzadko nagrywamy, bo nic się nie zmienia i nie ma co się powtarzać.
Trochę tak jest. Kogo byś ewentualnie wyróżnił za dzisiejsze spotkanie? Mówiliśmy o tych słabszych aspektach, a kto dzisiaj zasłużył na wyróżnienie?
Ja wyróżnię Karola Czubaka mimo wszystko, mimo tego, że no, dwie bramki nie zostały uznane, zapewne prawidłowo. Rzeczy zapewne prawidłowe decyzje sędziego to były, ale no, mimo, że też mu w drugiej połowie nie chciało wpaść, to jestem zawsze pod dużym wrażeniem jego gry głową, gdzie on te piłki zgrywa i to z reguły są celne zagrania oraz jak, no naprawdę przy takich warunkach facet ma dobrą technikę i się parę razy fajnie obrócił z piłką w polu karnym, oddał strzał celny. Szkoda, że po prostu nie wpadało, bo byśmy zupełnie inaczej byśmy dzisiaj rozmawiali w tej chwili, gdyby chociażby te dwie bramki były uznane, byśmy mieli 4-2 i wszyscy by tutaj znowu wielką arkę widzieli. No.
No tak, Karol jeszcze z okazją zaraz na początku meczu, gdzie nie trafił sam na sam, a później w końcówce no też zepsuł koncertowo jedną okazję, no ale to już można powiedzieć pewnie nieco zmęczenie odegrało rolę.
No tam widać było ciężką nogę. Tak czy inaczej, no to powinno było wpaść, ale no są czasami takie dni, że nie wpada i możemy sobie tutaj 3 godziny akademickiej dyskusji prowadzić albo rodem z Akademii Chłopskiego Rozumu, dlaczego tak było. No nie wpadło i tyle. Nie ma co drążyć. <laughs>
Myślę, że tak sobie, że też generalnie w kontekście nawet poprzednich sezonów i tego problemem jest takim określenie tego, co chce grać Arka, bo dzisiaj ewidentnie pod rywala to zagrania mecz był jakby przygotowany, to było widać, ale z drugiej strony no, mamy takie mecze przeplatane takim jak Niepołomica, gdzie po prostu tej gry w ogóle nie było.
Tylko tam wystarczyło spojrzeć na wyjściowy skład, na środek pomocy i to już było pewne, że ten mecz Będzie ciężko zremisować nawet, bo tam nie było komu kreować w ogóle gry i właśnie to jest znowu, dokładnie wracamy znowu do kwestii kadry i ławki, że przy paru kontuzjach czy pauzach za kartki robi nam się naprawdę bardzo przeciętny pierwszoligowy skład, który nie daje nam wtedy prawa nawet, żeby myśleć o jakimś pewnym zwycięstwie w Niepołomicach.
Wracamy do kwestii kadry. Za nami już ponad 1/3 sezonu. Czas może na pierwsze podsumowania, bo już coś nam to powinno powiedzieć. To rozmawialiśmy chwilę, zanim zaczęliśmy nagrywać i ty twierdzisz nieustannie, że Arka awansuje w tym sezonie, choćby z tego drugiego miejsca miała się wczołgać. Czyli na razie pozytywnie, mimo tego, że ta seria negatywna i generalnie po tej ponad 1/3 sezonu to tak trochę ten sezon przypomina poprzedni, a poprzednim pamiętam, jak się skończyło.
Wiesz co, ja po prostu tak na przekór własnej naturze próbuję być optymistą i trochę sobie na siłę to wmawiam, ale patrzę na tą ligę i ona jest tak nieprzewidywalna i do tego cienka jest w tym roku po prostu, że mam wrażenie, że Arka jest w stanie wpełznąć do Ekstraklasy na drugim miejscu i powtarzam po raz kolejny, styl mnie już nie interesuje. Jak mamy wpełznąć, wpełznijmy i w najbrzydszym stylu, nie wiem, niech Rafał Siemaszko wróci, jakąś rękę zrobi, jeżeli mamy tak awansować, proszę bardzo. Nie przeszkadza mi to i będę z uporem maniaka zaklinał rzeczywistość, że wchodzimy z drugiego miejsca, bo to jest ciągle możliwe i właśnie w kwestii podsumowania tu naprawdę wystarczyło nie przegrać frajersko dwóch meczów u siebie i byśmy byli samodzielnym liderem. I to jest taki minimum. To są, bo robiliśmy na wyjazdach fajne wyniki, co kiedyś nie było za bardzo naszą mocną stroną, a tutaj no, ja nie wiem, no, największym wrogiem jest nasz własny stadion teraz. I to pokazuje słabość tej ligi. No, wystarczyło nie przegrać, nie wiem, z Chrobrym, gdzieś tam z Odrą, czy nie stracić punktów z Sandecją, czy nawet nie wiem, czy z Sosnowcem, tak? Któryś z tych meczów u siebie, po prostu dwóch z tych meczów nie przegrać, mielibyśmy lidera. To bardzo dużo mówi o tym. Więc nie wiem, może powinniśmy zastosować jakieś pismo do PZPN-u, żebyśmy chcieli wszystkie mecze na wyjeździe grać w przyszłej rundzie. Może to nam coś pomoże.
No i tak, w najbliższej kolejce Chorzów to jest nasza nadzieja, że przynajmniej nie gramy przy Olimpijskiej, tylko przy Cichej i będziemy liczyć na niespodziankę.
Tam wygramy. Tam wygramy, bo nie dlatego, że będziemy jakoś dobrze grali, będziemy mieli farta i tam te umiejętności indywidualne niektórych zawodników, wydaje mi się, mogą zaważyć na tym, że wygramy. Gdzieś jakiś strzał z dystansu, tu jakiś przebłysk Hajdarego, coś z niczego, no. Mam nadzieję, że teraz
Wróci Bartosz Rymaniak, zabezpieczy defensywę.
<laughs> zabezpieczy ciśnienie nasze. Nie no dobra, mam teraz już raz, jeżeli nawet piłkarze nas słuchają, teraz nie macie wyjścia, musicie tam wygrać, bo jak dostaniecie tam w łeb, to ja będę miał przesrane i będą mi to wszyscy wypominać, więc weźcie się w garść, dobrze?
No 4 mecze z rzędu bez zwycięstwa, no to już będzie bardzo, Bardzo źle, ale no nie zakładajmy tak. No nic, dzisiaj nieco zawiedzeni, no ucieszeni tym na pewno, jeśli ktoś podchodził do tego meczu bardziej na luzie, na pewno się nie spinał na wynik, to myślę, że obejrzał fajne spotkanie. Jeśli ktoś jest kibicem Arki takim śledzącym na co dzień, to myślę, że trochę mniej, tak jak my. Natomiast no cóż, 2-2 tak się kończy dzisiejszy mecz i czekamy na lepsze wieści z Chorzowa w przyszły weekend. Krzysztof Paciorek.
Dziękujemy bardzo na gorąco, spod samego stadionu. Pozdrawiam.
Łukasz Jesionowski, do usłyszenia.